Внимание, внимание! Внимание, внимание! Внимание, внимание! Уважаемые товарищи, просим соблюдать спокойствие, организованность и порядок при проведении временной эвакуации.
Dzisiaj jako Zaznaj Łodzi wbijam w mityczne łódzkie miejsce z kolegą Rafałem, który jest specem od urbexów.
Bardzo mi miło, cześć. Dzięki, Czarek, za zaproszenie.
<laughs> Dzisiaj zwiedzamy takie miejsce, gdzie dużo ludzi jest ciekawych, jest w środku i na pewno jest ciekawych, co będzie dalej, co się z tym miejscem stanie. Dzisiaj pokazujemy Wam E C dwa na alejach Politechniki.
No to już to jest.
Kocham głupie pomysły.
Dla takich się żyje.
Elektrownia E C dwa w Łodzi została oddana do użytku w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku i dostarczała energię do sporej części miasta aż do roku dwa tysiące piętnastego. W roku dwa tysiące siedemnastym została sprzedana i kupiona przez japońską firmę, która chwilę później zaczęła wyburzać cały teren. W międzyczasie, kiedy trwała rozbiórka, konserwator zabytków wpisał cały obiekt E C dwa na listę zabytków, przez to nie była możliwa kontynuacja wyburzania tego terenu. Dalsze losy to jedna wielka niewiadoma, ponieważ inwestor nie jest zainteresowany utrzymywaniem obiektu w takim stanie, ani jego odbudowywaniem czy rewitalizacją, a nie może postępować z wyburzaniem, żeby postawić tam mieszkaniówkę.
Nawet nie chcę patrzeć w dół. Wow. To jest dopiero sztos. Słuchajcie, jak sterownia w Czarnobylu, ale robi wrażenie. Amazing. O, i ten sławetny guzik. A Z pięć, ten, który spowodował awarię, wypadek, katastrofę w Czarnobylu. No tutaj jednak no A Z pięć nie działa tak, że wkłada pręty grafitowe do reaktora, bo tu nie ma reaktora, nie było reaktora. Typowa elektrownia węglowa. No tu można było poszczególne sekcje miasta lub miejscowości przyległych do Łodzi odcinać. Tutaj byśmy odcięli Pabianice, a tutaj byśmy odcięli na przykład Retkinię. Stryki Retkinia odcięta. Albo tutaj linia sto dziesięć kilowatów, można by odciąć Łąkową. Człowieku, to wszystko wygląda, jakby do, z dnia na dzień rzucili wszystko i zostawili. Kompletnie.
No, mam, mam identyczne wrażenie.
W ogóle nawet kalendarz. To wygląda, jakby przed chwilą to wszystko zamknęli.
Tak.
dwa tysiące czternasty rok. To przed chwilą.
No, a zobacz, ile dokumentów jest w ogóle. Są teczki, co prawda, ale...
Wszystko praktycznie zostało, jakby, nie wiem, była ewakuacja.
Proszę, jakie grafiki. O, tu dwa tysiące dziewięć z kolei, to jest starsza część. dwa tysiące dwanaście.
No, widzę, to każde piętro inny rok.
Tak, oni po kolei ewakuowali te piętra raz w roku.
I ten w ogóle kontrast jaki tutaj jest. Jesteśmy na części biurowej. Tryk. W zrujnowanej do połowy hali. Nasza przygoda skończyła się dosłownie przed chwilą, ponieważ znalazła nas pani ochroniarz i kazała bardzo grzecznie, naprawdę super kultura- kulturalnie opuścić teren, ponieważ jest to teren japońskiej prywatnej firmy, gdzie nie można przebywać, a tym bardziej robić zdjęć.
Mhm.
Cały materiał powstał po to, żeby zaspokoić, a nie pobudzać ciekawość łodzian. Zdecydowanie odradzamy wchodzenie na teren, gdyż jest to nielegalne oraz niebezpieczne.